To jest go live, go live. <laughs> I takie są. Dobrze, słuchajcie. Dzień dobry. Mam nadzieję, że internet nie siądzie w trakcie, bo jest śnieżyca na wsi. Nie wiem jak u Was, ale ta wiosna w tym roku jakoś tak zupełnie nie chce, nie chce, nie chce przychodzić, więc mam nadzieję, że internet wytrzyma, nie zasypie <laughs> i będzie. Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, co my mamy dzisiaj za dzień? Dzisiaj mamy czwartek standardowo, czyli zielone czwartki, 15-minutowe sesje Q&A, w których odpowiadam na Wasze pytania. Pojawiają mi się tutaj informacje, że się powoli dołączacie. Pamiętajcie o tym, że te nagrania zostają, one nigdzie nie znikają, one zostają zarówno na... <laughs> Przepraszam, bo stół mi się trzęsie w momencie, jak za mocno położę łokieć. <coughs> Cały czas jestem jeszcze trochę chora. Te nagrania zostają. Na Facebooku je znajdziecie po prostu w takich, no, jak będziecie scrollować, to one są. Nigdzie nie znikają. Znajdziecie je na Instagramie, normalnie w poście. Też można je wyszukać po hashtagu Q&A z Zieloną, ale co zrobiliśmy od jakiegoś czasu, znaczy jakiś czas temu to zrobiliśmy, jakieś 2-3 tygodnie temu, przenieśliśmy wszystkie Q&A na stronę internetową do zakładki rozmowy z Zieloną i tam możecie sobie wybrać albo rozmowy z gośćmi, albo Q&A, w zależności od tego, co Was bardziej interesuje. Zakładam, że wszystko Was <laughs> interesuje, chociaż wiem, że tak nie jest. No i na YouTubie oczywiście też zostają, one są umieszczone też w playliście Q&A z Zieloną po prostu, tak. I zapiszę, że w Mińsku Mazowieckim też jest biały śnieg, pada cały czas. No co zrobić, słuchajcie, co zrobić? No ja już też mam dosyć. Ja myślę, że już wszyscy mają dosyć i już po prostu wszyscy czekają na tą wiosnę. Ona nadejdzie, nadejdzie. Ale jeszcze trochę musimy się uzbroić w cierpliwość. Dobra, słuchajcie, dzisiejszy temat jest takim dosyć dla mnie dziwnym tematem, bo ja się nie spodziewałam takiego tematu w ogóle, że kiedykolwiek go będę poruszać w Zielonej, bo w Zielonej zajmujemy się kreatywnymi, zielonymi rzeczami, takimi do it yourself, świece, mydła, kosmetyki, nie wiem, kwiaty z papieru, to jest moje ostatnie największe hobby, uwielbiam, po prostu tworzę wszędzie w domu, już teraz mam kwiaty z papieru. I jakby takimi rzeczami. Natomiast no prowadzę teraz spotkania dla dziewczyn, które rozwijają swój zielony biznes, więc jakby też nacisk w komunikacji jest na to położony.
I te pytania, które Wam dzisiaj przeczytam i na które odpowiem, one niestety nie, znaczy niestety, nie wynikają z tego, co się dzieje teraz, tylko jakby one są zebrane z różnych okresów. I są dziwne dla mnie osobiście, dlatego że pytacie mi się, jakie są moje motywacje, skąd ja się tak bardzo uśmiecham, czy jakby skąd ja biorę tyle siły i energii do tego, żeby się uśmiechać. I tych pytań było na tyle dużo, że ja w końcu je stwierdziłam, że je zbiorę i wybrałam takie trzy najbardziej reprezentatywne pytania. No i <laughs> zobaczymy. <laughs> Widzicie, ja się cały czas uśmiecham. No dobra, słuchajcie, to co? Ja przechodzę w takim razie do pytań, nie będę widziała waszych pytań tutaj, tylko otwieram sobie taką specjalną tutaj zakładkę. Okej, dobra. Pierwsze, co chciałabym, ja sobie tutaj zapisałam, żeby nie zapomnieć, to pamiętajcie proszę, że ja nie jestem ani coachem, ani psychologiem, tym bardziej psychiatrą. I wszystkie rzeczy, o których ja Wam dzisiaj będę opowiadać, ale w ogóle Wam opowiadam, one wynikają z mojego doświadczenia życiowego, już nie takiego małego, wynikają z mojego know-how, wynikają gdzieś tam z wiedzy, z moich przeżyć. Jeżeli czujecie, że jesteście smutne, smutni od dłuższego czasu, że Was to wszystko przerasta, przeraża, że to nie jest tak, że jeden dzień jest fajnie, drugi dzień jest źle, to ja Was bardzo proszę, byście poszli do lekarza, bo z depresją w ogóle no nie ma, z depresją jest z jakimiś takimi stanami depresyjnymi, nie ma żartów, nie ma przelewek, ok? Także pamiętajcie o tym. Dobra. Wiem też z mojego, znaczy nie z mojego, z doświadczenia bliskich mi osób, jakie to jest ciężkie przeżycie. Także okej, dobra, słuchajcie, pytania. <laughs> Jakie to jest dziwne w ogóle, że wam odpowiem na takie akurat pytanie. O, gdzieś tu mi umknęło. Co tu jest? Co tu się dzieje po prostu? Dobra. Monika pisze. <clears throat> Aga, trafiłam na ciebie niedawno, a to jest najnowszy w ogóle post, znaczy pytanie. Monika pisze. Aga, trafiłam na ciebie niedawno i od razu przeskrolowałam cały twój Instagram. <laughs> To niesamowite, co robisz, zwłaszcza, że byłaś chora. Nie wiem, czy chcesz o tym rozmawiać. I masz remont tej przepięknej pracowni. Patrzę na ciebie i zastanawiam się, skąd ty bierzesz tę energię. Ja po pracy z reguły jestem tak zmęczona, że nie mam siły na nic i najchętniej bym spała. A u ciebie doba ma chyba 72 godziny. Jak ty to robisz? <laughs> <clears throat> Dobra. Co ja mam powiedzieć wam? Okej. Jakby odniosę się od razu tutaj do tej choroby. Ja nie mam jakichkolwiek problemów z tym, żeby mówić, że byłam chora na raka. Lewostronnego raka piersi, jestem Amazonką, jestem po 17, tak, po 17 chemiach, 4 czerwonych, czyli takich ciężkich, po których wypadają włosy, 13 tych lżejszych, białych, jestem po 21 naświetlaniach. No i generalnie byłam ostro chora, bardzo chora. I nie mam z tym jakiegokolwiek problemu, żeby mówić, dlatego że uznaję to wbrew, że jakby za mój obowiązek, żeby o tym mówić, żeby pokazywać Wam, że trzeba się badać. Jakby ten rak, ta moja choroba, ona się nie przewija bardzo często gdzieś tam w tych informacjach. Na pewno się pojawia w kwietniu, bo 27 kwietnia się dowiedziałam, że zachorowałam, no i na pewno się pojawia w październiku, bo wtedy jest miesiąc świadomości o raku piersi, chyba coś takiego. Więc jakby na pewno w tych dwóch miesiącach się pojawia, ale gdzieś tam się też przejawia w trakcie. Także ja uznaję, że to jest mój obowiązek, żeby o tym mówić, że byłam chora, żeby wam pokazywać, że trzeba się badać, że to jest konieczne, konieczne. Dobra. Skąd ja biorę tą energię? Bo ja z reguły po pracy jestem tak zmęczona, że nie mam siły na nic. Ale słuchajcie, to nie jest tak, że ja mam też cały czas energię. Absolutnie nie. Ja mam po prostu wybrane priorytety. Priorytety. Dzisiaj właściwie to jest ten temat tego live'a. Priorytety, którymi ja się kieruję. Mam priorytety na swoje życie, <laughs> taką wielką, wielką wizję mam. I mam priorytety na dany rok. To jest takie słowo, które mnie określa. Wiem, co będę robiła w danym roku. Mam też priorytety na miesiąc i mam na każdy tydzień, na każdy dzień. I na przykład dzisiejszym priorytetem to jest live z wami, to jest spotkanie z wami. I nic innego się mogę nie robić, jeżeli nie mam energii na nic innego, to zrobię tylko i wyłącznie ten live. Jutro na przykład, dzisiaj mam dwa priorytety, bo dzisiejsze mam spotkanie o 19 z dziewczynami z Zielonych Spotkań. Także ja mam priorytety i robię tylko i wyłącznie to, co jest ważne, co mnie przybliża do mojego takiego większego celu. Cała reszta Jeżeli mam siłę, to ją robię. Jeżeli nie mam siły, to jej nie robię. Okay? Ona w pewnym momencie to się zemści na mnie, bo przyjdzie w końcu. W końcu to, co odkładałam, stanie się bardzo ważne i do zrobienia. Ale dzisiaj, jeżeli nie mam siły, to tego nie robię. Także oczywiście, że tak, ja mam też takie momenty, kiedy mam wszystkiego dosyć. Ale wtedy przypominam sobie, po co ja to robię. Moim celem, znaczy moją wizją to jest pracownia Boruja. To jest pracownia Boruja w świecie offline i taki zielony hub w świecie online. I to są moje wizje, moje cele, do których dążę. I wszystko, co robię, jest temu, jakby na tym się koncentruję. Nie rozdrabniam się na mniejsze części. Jakby ja widzę takie fajne rzeczy, którymi mogłabym się zająć, bo one są super wciągające i tak dalej, ale wiem o tym, że mogę je zrobić, jak ja mam własny czas i one są dla mojego własnego rozwoju. Natomiast w takim zawodowym życiu skupiam się na tych moich priorytetach. Nie wyznaczam sobie w jakikolwiek sposób celów w życiu prywatnym. Moim celem w życiu prywatnym jest to, żebym ja z moją rodziną, żebyśmy po prostu byli szczęśliwi i to wszystko. I to wszystko, żebyśmy się kochali tak, jak się kochamy dotychczas. Także to nie jest tak, że ja mam... Zielona jest moją pracą. Faktycznie zielona jest moją pracą. Teraz na 7 dni w tygodniu zielona jest moją pracą. Nie pracuję już od dawna, dawna na etacie, więc jakby faktycznie jest mi łatwiej poświęcić to. Ale pamiętam, jaką trudną decyzją było dla mnie zrozumienie, że albo się poświęcę teraz zielonej, a cała reszta będzie mniej ważna, albo będę cały czas uważała, że wszystko inne jest ważne, a zieloną będę robiła sobie później. Okej, słuchajcie, mam nadzieję, że właśnie mi się pojawiła aktualizacja na komputerze. <laughs> Okej, dobra, mam nadzieję, że wytrzymamy. Dobra, słuchajcie. Także moja doba nie ma 72 godzin, moja doba ma 24 godziny. Moje zadania po prostu są jasno określone, na czym mi w życiu zależy, do czego dążę. A to, że się uśmiecham, to dlatego, że wiem, co chcę w życiu robić. Otoczyłam się świetnymi osobami, to był mój świadomy wybór, że takimi osobami się otoczyłam, a inne, które były osobami dla mnie toksycznymi, odstawiłam. To było trudne. Nie mówię, że to było łatwe, to było bardzo trudne. Natomiast wszystko, co robię teraz, to są moje świadome wybory. Niektóre, jeżeli łapię się na tym, że to są nieświadome wybory i wchodzę na automat, no to muszę się zatrzymać, I przypomnieć sobie, że świadomy człowiek podejmuje świadome, świadome wybory. Dobra. Renata pisze. Cześć Agnieszka, ukończyłam niedawno Twój kurs o prowadzeniu warsztatów, jest fantastyczny, dziękuję Ci bardzo za niego, bo zupełnie inaczej patrzę teraz na warsztaty jako źródło mojego dochodu. Ten kurs, słuchajcie, o prowadzeniu zielonych warsztatów jest po prostu fantastyczny. Ja przepraszam za taką dygresję, ale ja muszę to powiedzieć. To jest najlepszy kurs według mnie <laughs> o prowadzeniu warsztatów na polskim rynku. Naprawdę, naprawdę. Okej, dobra, ale tu nie robimy autopromocji, ale zachęcam, zachęcam. Dobra, ale mam pytanie. W kursie mówisz o różnych sposobach docierania do klientów. I ja powoli wdrażam te twoje zalecenia, ale czasami ręce opadają, bo wszyscy chcą tanio. Jak się nie poddawać i cały czas się uśmiechać i dawać tą dobrą energię, o której mówisz? Ta dobra energia, to przede wszystkim ona jest w was. Ona jest w tobie, ona jest w tobie, ona jest we mnie. I jeżeli ja powiem, okej, ten klient to nie jest, jeżeli ten klient chce tanio, albo ten klient, nie mam z nim takiego vibe, to to nie jest mój klient. Ja chcę mieć klientów tylko i wyłącznie takich, z którymi ja chcę pracować, którzy sprawią, że moje serducho będzie skakało z radości, którzy sprawią, że na warsztaty będę chciała jechać z radością, z taką ekscytacją. I to są moi klienci. Wy jesteście takimi moimi klientkami. Ja uwielbiam z wami rozmawiać i uwielbiam się z wami spotykać na warsztatach albo w kursach, albo nie wiem, na spotkaniach online. A cała reszta po prostu. I jeżeli ci, Renata, opadają ręce, bo klient mówi, że jest za drogo i on chce tanio, okej. Okej. Przechodzisz nad nim do porządku dziennego po prostu i działasz dalej, bo ty wiesz, co jest twoim celem. Twoim celem na przykład, no to akurat nie napisałaś mi, co jest twoim celem i jaką tam masz wizję swoją i misję życiową, co cię napędza takiego w życiu. Natomiast jeżeli, nie chcę teraz wkładać słów w twoje usta, Renata, jeżeli na przykład mówisz, że zakładam, że chcesz prowadzić warsztaty, tak? I chcesz prowadzić je dla takich fajnych, tam nie wiem, osób.
Fajny dla każdego znaczy też coś innego. I dajesz swoją ofertę, to pamiętaj o tym, że prawem Pareta, a ono działa, 20% z tych ofert będzie w ogóle przeczytane przez klientów, tak? Czyli wysyłasz oferty i te oferty będą przeczytane przez 20% osób. 20% osób z tych 20% osób się do Ciebie odezwie, a 20% z tych 20% będzie Twoimi klientami. Tak to działa. To są liczby. Tak? Możemy tutaj mówić o konwersji dwuprocentowej i tak dalej. Ja sobie zawsze tam przyjmuję 20%. Więc nie ma co się załamywać, że pierwszy, drugi, trzeci, piąty klient chce tanio. To nie jest Twój klient. Ty szukasz takiego klienta, który będzie chciał z Tobą pracować i z którym Ty będziesz chciała pracować. I to jest taka Twoja wizja. I to jest taka Twoja, jakbym Ci miała poradzić, to po prostu nie załamywać rąk, tylko ścisnąć poślady <laughs> i jedziemy dalej, po prostu jedziemy dalej. Naprawdę. Ci klienci przyjdą w momencie, jak uwierzysz w siebie, uwierzysz w swoje możliwości, uwierzysz w to, że jesteś w stanie dać na tych warsztatach całą siebie, przekazać całą swoją wiedzę, całą swoją energię i tacy właśnie klienci do Ciebie przyjdą, czy klientki do Ciebie przyjdą. Nie poddawać się, absolutnie nie. Najgorsze, co można zrobić, to poddać się po 3 miesiącach albo po pół roku. Do zbudowania fajnie działającej, prężnie działającej firmie, której niektóre już procesy są zautomatyzowane, potrzeba roku, a czasami 2, a czasami 7, jak w moim przypadku, bo nie słuchałam mądrzejszych i nie mówiłam, idź do tej, to ci w głowie poukłada. Tak? Pamiętajcie o tym. Dobra. Znowu się rozgadałam, ale okej, dobra. <laughs> Michał, mamy pana, który do mnie napisał. Michał. Pani Agnieszko, czy prowadzi Pani jakieś warsztaty, spotkania dla kobiet w temacie motywacji? Bo moja żona cały czas Panią obserwuje i marzy o takim spotkaniu z Panią. Bardzo by chciała zacząć tak działać, jak Pani działa, ale żona boi się zacząć. Pozdrawiam, Michał. Panie Michale, przede wszystkim dziękuję bardzo, że Pan napisał. I teraz tak, są takie listy do redakcji. <laughs> Śmiech, przepraszam. <laughs> Strach przed rozpoczęciem działania to jest najbardziej spotykany strach. To jest tak samo jak strach przed zbadaniem się, czy aby czasami nie jestem chora. I ten strach nie zniknie dlatego, że będziesz się bała, on zniknie dlatego, że zaczniesz działać. Tylko i wyłącznie działanie sprawi, że twój strach zniknie. Nic innego, nie tony przeczytanych książek, nie setki wysłuchanych podcastów, tylko i wyłącznie działanie. Jeżeli zrobisz ten jeden krok, jeden krok, a potem drugi krok i potem trzeci krok, to już dalej pójdzie. I teraz uwaga, na piątym kroku mogą się pojawić znowu trudności. Życie. Tak się zawsze dzieje. Zawsze. Może niekoniecznie na piątym kroku, może na 10., ale te trudności się pojawią i trzeba to zaakceptować, trzeba to tak objąć, że hej, ja teraz robię coś dla siebie i te trudności to jest coś, co ma mnie uczyć. To nie jest jakaś moja porażka, to nie jest to, że świat mi się wali. To jest po coś. Ja się przez te trudności mam czegoś nauczyć. W ten sposób. <laughs> Także to odnośnie działania do Was wszystkich. Odnośnie, czy ja prowadzę warsztaty, spotkania w temacie motywacji? Nie, bo ja nie jestem coachem, ja nie jestem psychologiem. W życiu w jakikolwiek sposób nie chciałabym Wam zrobić krzywdy. Tak? Rozumiecie? Krzywdy. Bo jeżeli pójdziecie do osoby, która nie ma kompetencji, to może Wam zrobić więcej krzywdy niż pożytku. Tak? Ale kompetencje niekoniecznie muszą oznaczać dyplomy, certyfikaty. No. <laughs> Natomiast nie prowadzę takich spotkań, natomiast w pracowni Boruja w czerwcu będzie takie spotkanie, będzie podsumowanie 3-miesięcznego programu, o którym niedługo już Wam opowiem, bo już nie mogę doczekać. Pierwsze informacje dostaną dziewczyny z Zielonych Spotkań, później Wy, które nie jesteście zapisane. I będzie podsumowanie 3-miesięcznej pracy, bo w czerwcu już pracownia będzie tak pi razy oko gotowa, może nie warsztatownia, ale dom będzie gotowy i wtedy się spotkamy na weekend i wtedy będziemy obmyślać strategię na dalsze miesiące, dalsze lata i wtedy będą sobie dziewczyny opracowywać tą wizję, która im się wyklarowała w ciągu 3 miesięcy, a 3 miesiące to jest bardzo dużo czasu. Z jednej strony to się wydaje, że to jest mało czasu, a z drugiej strony to jest niesamowicie fajny czas, taki skondensowany, żeby naprawdę się w głowie poukładało i żeby zacząć działać. I wtedy w pracowni Boruja się spotkamy z dziewczynami i będziemy dalej pracować. Natomiast w momencie, jak pracownia już powstanie, i chłopacy mieli wejść dzisiaj, dzisiaj jest czwartek, tak, chłopacy mieli wejść dzisiaj, wczoraj dostałam telefon, że no sorry, no śnieg jest, no nic nie zrobię. I teraz albo się załamię, albo przyjmę to, że okej, no śnieg jest, no nic nie zrobię z tym, no. <laughs> Będzie na pewno. W każdym razie jak pracownia będzie gotowa, będzie w przyszłym roku już gotowa, otworzymy ją z przytupem, to w tym momencie Myślę, że będę robiła takie spotkania z psychologami, z osobami, które umieją pracować z kobietami. Ja wiem o tym, że mi takie spotkania niesamowicie dużo dają, ale na przykład na zielonych spotkaniach jest Zosia, która... Zosiu, przepraszam cię teraz, jeżeli pomylę to, co mówisz. Ona mówi, że to nie jest malarstwo intuicyjne, ale to jest takie, że Zosia pozwala kobietom się wyrazić, przełamać jakieś takie swoje blokady właśnie poprzez sztukę, poprzez kreatywność. Jak ja o tym usłyszałam, mówię, nie, ja to chcę mieć, ja to chcę, żeby Zosia poprowadziła coś takiego po prostu. Tak? Także dużo będzie się działo w pracowni Buruja. Ale nie miałam gadać o pracowni Buruja, miałam gadać o priorytetach. Więc słuchajcie, nie musicie mieć priorytetów, w ogóle niczego nie musicie. To jest jakby przede wszystkim. Niczego wy nie musicie. Albo chcecie, albo nie chcecie. To jest wasz wybór. Wy podejmujecie świadomy wybór, co jest waszym priorytetem. Jeżeli nie wiecie, co jest waszym priorytetem, to sobie dajcie trochę czasu albo otoczcie się osobami, które wam w tym pomogą. I jeżeli to już będziecie wiedzieć, to po kolei małymi krokami idziemy. I wtedy, jeszcze jak się zacznie działać i jak się zacznie działać, to cały świat się sprzysięga ku temu, żeby wam pomóc. Jeżeli wy powiecie, że nie dacie rady, to świat stwierdzi, aha, okej, ona wie o tym, że nie da rady. No to damy jej dowód na to, że nie da rady. Ale jeżeli świat usłyszy, że dasz radę, to zrobi wszystko, żebyś dała radę. Na to są naukowe jakieś takie książki, podpórki na to, co ja mówię. Po raz kolejny mówię, że nie jestem psychologiem ani coachem, także ja nie mam. Natomiast czytałam mnóstwo książek na ten temat, biorę udział w różnych programach mentoringowych i wiem o tym, że są na to podpórki naukowe, jak działa podświadomość i przyciąganie. Więc ja Wam życzę na czwartek tego, żebyście dały światu taką informację. Dam radę, dam radę. Dobra, słuchajcie, kończę. Najpierw skończę z Instagramem. Buziaczki, pa.